Dzień dobry Państwu, Natalia Gawlik. Zapraszam do obejrzenia kolejnej odsłony programu Wszystkie Strony Miasta. Dzisiaj na tapecie nietoperze. W województwie pomorskim zakończyło się zimowe liczenie nietoperzy, dlatego do dzisiejszego programu zaprosiłam ludzi, którzy w tym, w tychże liczeniach corocznie biorą udział. Konrad Bidziński, biolog, doktorant Wydziału Biologii Uniwersytetu Gdańskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pani Martyna Jankowska-Jarek, biolożka, biolog, jak kto woli, doktorantka Uniwersytetu Gdańskiego, również na Wydziale Biologii. Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Panie Konradzie, towarzyszyłam Państwu na początku lutego w zbiorniku wody Stara Orunia, gdzie naliczyliśmy razem sto dwadzieścia siedem osobników. Zbiornik wody Stara Orunia do niedawna uznawany był za jedno z największych skupisk nietoperzy na Pomorzu. Później wiem, że byliście Państwo między innymi w twierdzy Wisłoujście. Niegdyś e, trzysta osobników, teraz sześćdziesiąt. Co się dzieje?
Co się dzieje? No, mamy zimę, jaką mamy, więc to, co widzimy, jest prawdopodobnie jedną z konsekwencji tego, że nietoperze wybierają słabiej izolowane kryjówki e, niż te, które zapewniają taką stabilną temperaturę, nawet gdy na dworze były w dawnych czasach mrozy. E, dziś prawdopodobnie część z nich wybiera na przykład schronienia w jakichś drzewach, czy, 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 czy pod korą drzew, czy w nadziemnych częściach budynków nawet możliwe. Te miejsca generalnie są trudne do skontrolowania i obserwujemy spadek. Oczywiście to jest jeden z czynników wpływających na tą sytuację, bo również mamy zmiany w naszym otoczeniu postępujące, prawda? Rozbudowę miasta, e, oświetlanie ulic, e, generalnie zmiany, które wpływają na trasy migracji nietoperzy do tych zimowisk, a mówimy o obiektach akurat w przypadku tych dwóch, które są w zupełnym centrum dużego miasta.
Pani Martyno, ta sytuacja niepokoi biologów?
Tak naprawdę warto, warto wspomnieć o tym, że mm, licząc nietoperze co roku, mówimy o pewnych trendach, nie o liczeniu takim bezpośrednim, ile mamy osobników w mieście.
Mhm.
I patrząc na te spadki, no to faktycznie z jednej strony jest to powód do, może to być powód do niepokoju, natomiast to, co już Konrad wspomniał, w tym roku jest tak nietypowa zima, że ciężko ją porównywać do, poprze- do poprzednich lat. W dużych obiektach obserwujemy znaczny spadek, natomiast w niektórych małych obiektach obserwujemy z kolei wzrost tej liczebności. No tylko nie ukrywajmy, że wzrost, spadek z trzystu osobników na sześćdziesiąt No to tego nie rekompensuje wzrost z pięciu na dwadzieścia w innym miejscu.
Bo sprawdzamy, sprawdzamy dużo obiekty, jak twierdza Wisłoujście, jak zbiorniki wodne, ale też studnie, piwnice.
Tak naprawdę trzeba mówić.
Gdzie jeszcze byliście?
No, całe spektrum obiektów, od starych fortyfikacji pierwszowojennych, drugowojennych, umocnień w okolicy Malborka, przez piwniczki w Dolinie Słupi, ale także pojedyncze piwniczki na przykład na Polanie Krykulec w Trójmieście. Także przekrój tych obiektów jest, jest pełen. Są to...
sto sześćdziesiąt, najwięcej na Pomorzu.
No,
E, miesiąc wystarczył, żeby to wszystko zaliczyć?
Dwa, ty- dwa tygodnie, dwa tygodnie codziennie jazdy w teren w różne miejsca.
ale zaczynamy się generalnie dzielić już niektórymi obiektami, że robimy w dwie ekipy naraz, jadą w różne miejsca, no bo odwiedzenie tych obiektów to nie jest tak, że wszystkie są tak duże jak twierdza, że zajmują cały dzień, twierdza Wisłoujście. Niektóre to jest zbiorowisko, no, kiedy idziemy przez taką wioskę w Dolinie Słupi i mamy tam dwadzieścia piwniczek do sprawdzenia, no to te obiekty, liczba ich wzrasta, ale no, do każdego trzeba wejść, z każdym trzeba porozmawiać. Zwłaszcza że wiele z tych obiektów jest na terenie prywatnym, więc dostęp do nich jest nie taki łatwy, a część jest nawet na terenach wojskowych.
Po co liczymy?
Właśnie to, co mówiliśmy wcześniej, czyli żeby zobaczyć, sprawdzić trendy, zobaczyć, jak ta populacja się zmienia w czasie, też żeby sprawdzić, jakie gatunki zimują, bo tutaj gatunek gatunkowi nierówny, w znaczeniu takim, że niektóre, niektóre gatunki są silnie związane z człowiekiem i obserwujemy ich, i obserwujemy ich całkiem dużo i, i nazwijmy to, że nie są zagrożone. Natomiast niektóre gatunki już są coraz, coraz rzadsze, coraz rzadziej spotykane i wtedy nawet pojedyncze stwierdzenie może być ciekawym stwierdzeniem. Może nam mówić o rozprzestrzenianiu się danego gatunku. Mieliśmy taką ciekawą sytuację, że stwierdziliśmy nowy gatunek na terenie województwa w ogóle, gdzie do tej pory stanowiska najbliższe było ponad trzysta kilometrów na południe. Także i takie, takie przypadki się zdarzają, a żeby to robić, trzeba po prostu liczyć regularnie, regularnie sprawdzać, co się dzieje, żeby właśnie mówić o zmianach liczebności, o, o tym, co się dzieje z populacją.
Te zimowe spisy nietoperzy mają też taką jakby korzyść, że pokazują nam zmiany nie tylko w tych zimowiskach, ale także zmiany ogólnie środowiska, które nas otacza, bo część z gatunków nietoperzy traktuje się jako bioindykatory, czyli gatunki wskaźnikowe i tak na przykład mopek zachodni, taki gatunek nietoperza, jest wskaźnikiem jakości drzewostanów w wieku takim od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu lat w górę, więc generalnie starych drzewostanów, i ten gatunek pokazuje nam kondycję jakby naszych lasów też, lasów liściastych. No i mamy też obowiązki dla niektórych obiektów, bo niektóre gatunki są gatunkami specjalnej troski, są ujęte w drugim załączniku dyrektywy siedliskowej Unii Europejskiej. Tak właśnie nocek płytkowłosy, nocek duży, mopek zachodni To gatunki, które liczymy również dlatego, że są dla nich tworzone specjalne obszary ochrony. I tak twierdza Wisłoujście, oprócz tego, że jest terenem zabytkowym, obszarem zabytkiem unikatowym, jest również miejscem, które jest objęte ochroną w sieci Natura dwa tysiące i chroni siedliska nocka łydkowłosego. Bunkier w Oliwie, e, również e, ten schron o wdzięcznej nazwie i użytek ekologiczny Natura dwa tysiące o wdzięcznej nazwie Oliwskie Nocki, również chroni miejsca zimowania gatunków z załącznika drugiego, akurat tam nocka dużego. No i nocek duży to jest gatunek, który właśnie niestety mimo zimy i niezimy w ostatnich latach notujemy jego spadek na Pomorzu. Nasze stanowiska tego gatunku są najbardziej na północ wysunięte i tak kolonia rozrodcza akurat jest w Wejherowie, ale mamy miejsca zimowania tutaj w Gdańsku tego gatunku i niestety obserwujemy trend spadkowy populacji i to już od kilku lat.
Ponad tysiąc gatunków nietoperzy na całym świecie, a ile w Polsce występuje?
Tak, według ostatnich danych na świecie jest tysiąc czterysta jedenaście gatunków, w Polsce dwadzieścia sześć, z czego siedemnaście, no już osiemnaście na terenie Pomorza. Także trzeba dodać, że nie to, bardzo dużo osób myśli, że nietoperz to nietoperz, że jeden gatunek, natomiast to jest druga najliczniejsza grupa ssaków na, świe- na świecie. E, najwięcej jest gryzoni na świecie, natomiast co czwarty gatunek ssaka na świecie jest nietoperzem, także mają one niesamowity nawet od strony ekologicznej wpływ na ekosystemy, na to, co się dzieje dookoła. Nasze mogą regulować, regulować, nasze gatunki regulują mm, liczebność owadów, no bo wszystkie nasze nietoperze polują na owady, na stawonogi. Natomiast na świecie są zapylaczami na przykład. Wiele gatunków roślin się nie może rozmnażać bez nietoperzy.
Chciałam Państwa jeszcze zapytać o sam proces hibernacji, bo kiedy byliśmy w zbiorniku wody Stara Orunia, ja widziałam, że nietoperze, niektóre nietoperze się wybudzały. To jest normalne, naturalne?
Tutaj e, zacznijmy od tego, po co nietoperze hibernują. Jak wspomniałam, żywią się stawonogami, owadami, których zimą nie ma, w związku z czym nietoperze nie mają jedzenia, więc idą spać. E, spać w tym znaczeniu właśnie, że no, możemy powiedzieć, że hibernują, aczkolwiek tutaj fizjolodzy <laughs> mają na ten temat różne zdanie, czy można to tak naprawdę nazwać. Natomiast obniżają swój metabolizm, obniżają temperaturę ciała do temperatury otoczenia. Więc na przykład jak wejdziemy z kamerą termowizyjną do takiego obiektu, to nietoperze nie zobaczymy. To, co pani mówiła o tym, że niektóre się wybudzają, to tak, to jest normalne. Przy takiej pogodzie jak teraz, no to całą zimę w ogóle obserwowaliśmy latające nietoperze. Bardzo dużo osób nam zgłaszało, że widziało aktywne nietoperze i nawet przy dość ostrych zimach nietoperze się co jakiś czas wybudzają. Natomiast każde takie wybudzenie jest problemem energetycznym. Mówi się, że jedno wybudzenie to dziesięć dni do dwóch tygodni hibernacji krócej. Dodatkowo tutaj warto wspomnieć o tym, dlaczego jest też ograniczony dostęp do miejsc, gdzie zimują nietoperze. Ponieważ każda obecność człowieka w zimowisku powoduje wybudzenie.
Natomiast hibernacja, no to nie jest taki sen, że jak możemy podejść i od razu się nietoperz obudzi, tylko to zajmuje około pół godziny czasami nawet takie wybudzenie. Więc człowiek przejdzie, wydaje się, że nic się nie stało, natomiast potem się okazuje, że w zimowisku jest ruch, nietoperze zaczynają latać. I znowu dwa tygodnie, wybudzenie, dwa tygodnie hibernacji krócej, nietoperz może do wiosny w ogóle nie dożyć w takiej sytuacji.
Czyli, czyli wybudzanie, zbyt częste wybudzanie jest niebezpieczne i zagrażające życiu. Jeżeli ja na strychu czy w piwnicy zobaczę nietoperza, to jak powinnam się zachowywać?
Na strychu to raczej latem, ale generalnie zimą po prostu nie powinniśmy wchodzić do miejsc, w których hibernują nietoperze i dlatego miłośnicy fortyfikacji, z którymi również współpracujemy od, od, od zawsze w zasadzie, eee, ci, którzy generalnie rozumieją jakby te potrzeby, zawsze ich prosimy, żeby zwiedzali te fortyfikacje w okresie e, od wiosny, powiedzmy od kwietnia tam do sierpnia, wtedy, żeby nie wybudzać tych niepo, nietoperzy niepo, niepotrzebnie i wtedy generalnie nie ma konfliktu jakby ochrony przyrody z eksploracją często miejsc naprawdę ciekawych i, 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 i nawet ogólnodostępnych, ale ciekawych. <laughs> Dlatego też na twierdzy nie można przyjść zimą i jej zwiedzać, ponieważ ochrona gatunkowa nietoperzy jakby wymaga tej kwestii. A jak się zachować, jak widzimy nietoperza? Jeżeli widzimy go hibernującego sobie zimą w jakimś ustronnym, bezpiecznym miejscu, to po prostu cieszyć się i go zostawić.
W spokoju.
Oczywiście pamiętać, żeby miał możliwość wylecenia z tego miejsca, więc jeżeli to jest piwnica, w której generalnie wleciał przypadkiem przez okno, które za chwilę zostanie na szczelnie zamknięte, no to trzeba przynajmniej na wiosnę pamiętać, żeby to okno mu uchylić, a najlepiej przy takich szczelnych obiektach się skontaktować z nami, będziemy coś starali się doradzić. Jeśli to jest piwniczka, no naprawdę niewiele miejsca potrzebują, żeby wlecieć. Do piwniczek takich przydomowych potrafią przez szczelinę wielkości dwóch centymetrów się przeciskać. Zresztą widziała Pani na e, zbiorniku Orunia, tam nie ma jakiegoś wielkiego okna, przez które wlatują.
Mhm. W zbiorniku.
One wlatują przez szczeliny i kominki wentylacyjne. A w lecie co mamy zrobić? W lecie pierwszą rzeczą jest to, że jeżeli nietoperz nam wpadnie przypadkiem, najczęściej to się dzieje w sierpniu, bo młode osobniki uczą się wtedy latać, pierwsze swoje loty odbywają. Otwieramy okno, gasimy światło, odsłaniamy firankę, czekamy, aż nietoperz wyleci. Jak wyleci, no to mamy problem rozwiązany. Jeśli sobie gdzieś przysiadł, no to wtedy jest metoda kartonikowa, no bo to jest dzikie zwierzę, nie dotykamy go nigdy bezpośrednio ręką. Nasze na szczęście są tak potężne, że nie są w stanie nawet rękawiczki skórzanej przegryźć, ale jak ktoś w ogóle nie chce go dotknąć, no to przykładamy, przykrywamy go kartonikiem, wsuwamy kartkę, wypuszczamy go. Pamiętać należy, żeby wypuścić go po zmroku, bo nietoperze latem, znaczy za dnia nie są tak za bardzo aktywne. Wypuszczamy go wieczorem i też nie wyrzucamy go do góry z tego kartonika, ani nie stawiamy kartonika z nadzieją, że poleci, bo większość nietoperzy słabo startuje z ziemi, trzeba go posadzić albo na drzewie, albo na elewacji budynku w jakimś bezpiecznym miejscu, żeby on sobie odleciał. Jeśli nie odleci, no to wtedy też zachęcamy do kontaktu z nami. Pomagamy mieszkańcom Trójmiasta, mamy rocznie kilkadziesiąt takich interwencji Że albo doradzamy przez telefon, albo jedziemy, albo, albo, albo staramy się jakoś tę sytuację rozwiązać i pomóc.
O ostatniej interwencji czytałam na, na Państwa stronie facebookowej Pomorskie Nietoperze, gdzie ścięto drzewo i okazało się, że, że w środku były nietoperze.
Tak, takie sytuacje też się zdarzają. Nietoperze zimo, po pierwsze mogą zimować w, w drzewach, to co była ostatnio właśnie ta sytuacja, ale też mają kolonie rozrodcze latem, więc tak jak najbardziej też się może zdarzyć. Teoretycznie, teoretycznie istnieje obowiązek sprawdzenia drzew, czy to właśnie pod kątem ptaków, na przykład czy są gniazda, czy to właśnie pod kątem nietoperzy, czy, czy, czy nie ma kolonii rozrodczej. Natomiast nietoperze zimą w dziupli albo wewnątrz wydrążonego pnia pustego, no często ciężko jest wykryć, no i takie sytuacje się zdarzają. W takiej sytuacji należy właśnie poinformować lokalną grupę zajmowania się nietoperzami. Na stronie nietoperze kropka p l jest cały spis chiropterologów w Polsce. No i najbliższa jednostka zazwyczaj się tym interesuje i po prostu przyjecha, albo samorząd.
Albo samorząd, Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska, która jest odpowiedzialna i nas również nadzoruje i o kwestie ochrony gatunkowej należą do nich.
No, tak, to też racja, oczywiście.
Pani Martyna wspomniała o odżywianiu nietoperzy i ja chciałam ten wątek jeszcze rozwinąć. Mianowicie chciałam zapytać, ile wspólnego nietoperze mają z wampirami?
Znaczy, nawet bardzo dużo, bo istnieją nietoperze wampiry. Mhm. Na świecie są trzy gatunki wampirów, z czego jeden żywiący się krwią ssaków, przy czym uspokoję, wszystkie żyją w Ameryce Południowej, u nas, u nas ich nie ma. No i też nie jest to taka sytuacja, że te nietoperze rzucają się komuś na szyję i wysysają krew. To jest tej wielkości zwierzątko, one po prostu nagryzają delikatnie skórę i spijają wypływającą krew. Tutaj należy też dodać ciekawą informację a propos właśnie wampirów, że w ich ślinie znajduje się substancja, która powoduje, że krew nie krzepnie, nie, nie powstaje strup, co oczywiście ma na celu to, żeby mogły spijać tą krew wypływającą, zlizywać właściwie.
Zlizywać właściwie.
Natomiast, natomiast tą substancję udało się wyizolować i jest to substancja, która jest lekiem właśnie przeciwzakrzepowym, stosowanym na przykład przy udarach mózgu, ponieważ ma działanie w ogóle ochronne na komórki nerwowe i jakby stosując tej nowej generacji leki, no właśnie z tą substancją, która jest nazywana wampiryną albo drakuliną, to czas na podanie leków wzrósł z pół godziny nawet do trzech godzin, żeby ograniczyć uszkodzenie mózgu u pacjenta.
Bardzo ciekawe.
Także tutaj tak a propos odżywiania się też można pójść dalej tym tropem.
Oprócz, to, oprócz tego wampiry są bardzo rodzinne, bo dzielą się swoim pokarmem i pokazują nam takie uniwersalne prawa ekologii zwierząt. Ten, który przyleci najedzony, może chcieć się podzielić, ale dzieli się tym chętniej, im bliżej jest spokrewniony z tym, który go prosi o to jedzenie. Więc jeżeli przylatuje do niego jego brat, siostra, no to chętniej się z nim podzieli niż z zupełnie obcym, niespokrewnionym z nim nietoperzem. Działa podobno i u ludzi.
Chciałam jeszcze zapytać, czy jeżeli ktoś nagle zacznie zainteresować, zacznie interesować się nietoperzami, albo może po ostatnich publikacjach stwierdzi, że chciałby w jakiś sposób do Państwa dołączyć, czy jest taka możliwość?
Zapraszamy serdecznie. Na naszej stronie zawsze publikujemy różne wydarzenia. Takie dwa podstawowe wydarzenia, które są w ciągu roku, to e, zimowe liczenia nietoperzy, gdzie przychodzą wszelacy miłośnicy i nietoperzy, i fortyfikacji, i obiektów, i opuszczonych miejsc, i z nami mogą przyjść się zapisać i policzyć. E, w lecie jest zawsze obóz naukowo-szkoleniowy w lipcu, e, ale mamy również pomniejsze wydarzenia, które odbywają się na terenie Gdańska czy Trójmiasta. Informujemy zawsze o nich na naszym Facebooku, organizujemy wydarzenie i wtedy można bez problemu sobie nieodpłatnie przyjść, zainteresować się, a w naszych, że tak powiem, szeregach takich stałych są ludzie naprawdę różnych profesji. Mamy kolegę, który jest marynarzem i nawet kiedyś ratował nietoperza, który znalazł się na statku i płynął z nim do Ameryki Północnej. Także, także nie tylko są ekolodzy, biolodzy, miłośnicy przyrody, ale są, że tak powiem, wszelacy, wszelacy, że tak powiem, ludzie, którzy się różnymi rzeczami interesują, związanymi częściowo, pośrednio lub bezpośrednio z nietoperzami.
Chciałam jeszcze zapytać Państwa o zjawisko echolokacji w kontekście nietoperzy. O co chodzi?
Jako że nietoperze latają w nocy, co robią po to, żeby, po to, żeby uniknąć drapieżników? No to wiadomo, ciężko jest się, ciężko jest używać oczu wtedy, kiedy jest całkowicie ciemno. Zwłaszcza że nietoperze potrafią też wlatywać do miejsc, gdzie jest zupełnie ciemno, tak jak jaskinie, gdzie w ogóle nie ma żadnego światła. No i tak jak pani wspomniała, używają echolokacji, czyli wysyłają sygnały, <clears throat> dźwięki, przy czym są to ultradźwięki, dźwięki o częstotliwości wyższej niż tą, którą jest w stanie ludzkie ucho usłyszeć. Te dźwięki odbijają się od przeszkody i wracają, czyli tak jak działają wszystkie nasze też sonary, sonary na przykład, radary.
Radary. Ja zawsze porównuję tą echolokację i jej efektywność, że jak wejdziemy do pustego magazynu z taką małą latarką, nie będzie nasze światło nawet do brzegów tego magazynu docierało, no to generalnie będziemy, aż trafimy w ścianę, wtedy się znajdziemy. A nietoperze ze swoją echolokacją, która no nie jest bardzo efektywna, jest na pewno krótszy ma zasięg od wzroku, a, bo to jest kilkadziesiąt, kilkaset metrów w zależności od gatunku. A jak ten magazyn nasz, o którym wspomniałem, byłby pełen regałów, jakichś charakterystycznych alejek, to nietoperze sobie wzdłuż tych alejek tam i my byśmy się poruszali bez problemu, byśmy się nie gubili. I tak nietoperze się w tym naszej przestrzeni okolicy poruszają, wykorzystują właśnie takie liniowe struktury, charakterystyczne budynki, wzdłuż których się przemieszczają, żeby się generalnie nie gubić. Więc dla nietoperzy, jak projektujemy nasze otoczenie i mamy jakieś szpalery drzew, to one są bardzo istotne, bo nietoperze są takimi znakami charakterystycznymi, wzdłuż których się przemieszczają. Więc jeżeli jest stara aleja drzew, czy jakieś nasadzenie, no to z pewnością wieczorem tam zobaczymy nietoperze, które sobie e, latają.
Jak wygląda Och, rehabilitacja nietoperzy, bo wiem, że tym Państwo też się zajmują.
Tak, zdarza się, że trafiają do nas, trafiają do nas zwierzęta właśnie uszkodzone, czasami z połamanymi skrzydłami, albo tak, najczęściej, najczęściej trafiają do nas ofiary kotów i wtedy, szczerze mówiąc, niewiele już się da zrobić, ponieważ rany zadane przez koty z śliną kocią się bardzo ciężko goją i większość tych zwierząt po prostu niestety umiera, nawet jeżeli zostaną kotu odebrane.
Przez kotki na przykład.
Natomiast zdarzają się no właśnie na przykład połamane zwierzęta. W ogóle współpracujemy z Ostoją, z Ośrodkiem Rehabilitacji Dzikich Zwierząt. Współpracujemy też z ich weterynarzami, także zdarzały się i operacje u nietoperzy, właśnie mające na celu poskładanie takich połamanych. No, natomiast no, nie, nie jest to łatwe. No, wszystko to, co się dzieje w mikroskali, no to zawsze jest problematyczne. W takiej sytuacji po prostu trzymamy te nietoperze w domu, osoby, które mają zezwolenie. No i trzeba karmić, poić i zmieniać opatrunki. No.
Fakt faktem warto wspomnieć przy tej rehabilitacji, że błona lotna u nietoperzy jest najszybciej regenerującą się tkanką ssaków i w ciągu kilku dni dosłownie zarasta. Cel tego jest oczywisty, no bo jak nietoperz traci zdolność do lotu, no to nie może się najeść, więc takie natura wyposażyła, że w ciągu kilku dni naprawdę dziurka w, tym, w tej, tej błonie lotnej z dwóch warstw skóry złożonej się goi. Jak pobieramy próbki na badania genetyczne od nietoperzy, to właśnie z błony skrzydłowej taką igłą punkcyjną się takie kółeczka wykrawa i to nietoperzowi żadnej krzywdy nie robi i bardzo szybko się zarasta.
Pięknie dziękuję Państwu za tę interesującą rozmowę. Konrad Bidziński, biolog, doktoro, doktorant Uniwersytetu Gdańskiego, pani Martyna Jankowska-Jarek, taka sama funkcja. Dziękuję Państwu za spotkanie. A jeżeli Państwa zainteresowała ta rozmowa i zainteresował Państwa temat nietoperzy, to polecam śledzić Facebooka Pomorskie Nietoperze. Tam znajdą Państwo najświeższe informacje na temat tych bardzo ciekawych zwierzaków.
I pożytecznych.
Do I pożytecznych. Do zobaczenia, do widzenia.